Jedziemy w Rudawy Janowickie. Do miejscowości Janowice Wielkie dojeżdżamy pociągiem. Od razu kierujemy się w stronę zamku Bolczów, a tam wchodzimy na mury i podziwiamy widoki. Dalej podążamy szlakiem zielonym. Po drodze mijamy Głaziska Janowickie i ścieżkę dydaktyczną. Przy Głaziskach schodzimy na niebieski szlak i mijamy skalny most. Docieramy do Lwiej Góry. Na jej szczycie znajduje się grupa granitowych skał, znanych pod nazwą Starościńskie Skały. Najbardziej widowiskową jest Starościńska Igła. Wysoka na 9,5 metra skalna baszta wyraźnie wybija się ponad pozostałe. Wchodzimy na skałę i podziwiamy widoki. Schodzimy do Przełęczy Karpnickiej. Przy parkingu kierujemy się do schroniska PTTK Szwajcarka. Gdy na szlaku zobaczymy mural poświęcony Wandzie Rutkiewicz, będziemy wiedzieć, że zmierzamy w stronę najlepszych w okolicy pierogów domowej roboty. Ostatni odcinek trasy prowadzi do stacji kolejowej w Trzcińsku. Z dworca odjeżdżamy do Wrocławia. I to tyle. Koniecznie spróbujcie pierogów.